Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, ja dzisiaj chciałabym krótko poruszyć temat lęk śmierci, ponieważ obchodzono teraz hucznie święto wszystkich zmarłych, czyli producentów kwiatów i zniczy. I ktoś już wcześniej napisał mnie pod którymś filmikiem, jak poradzić sobie z lękiem śmierci. Więc to nie będzie obszerne nagranie, dlatego że to zajmie dużo więcej czasu niż to, co ja zazwyczaj nagrywam. Ale postaram się najbardziej główne ująć rzeczy w tym nagraniu. Dlaczego wielu ludzi ma ten lęk? Ponieważ to jest program od wieków. Wy przypomnijcie proszę sobie, co zrobił lęk z ludźmi trzy lata temu podczas tak zwanej pandemii, pandemii. Ludzie zachowywali się, delikatnie mówiąc, poniżej pasa. Nie będę wchodzić w to głębiej, wy doskonale wiecie, co ludzie wyrabiali, odstawiali. Było smutno patrzeć na to, jak można tak się zachowywać. Jak? Pamiętacie moją pierwszą reakcję, kiedy ja się rozpłakałam, dosłownie rozpłakałam, jak zobaczyłam dzikie zachowanie ludzi w sklepach. To nie były ludzie świadomi, to ludzie byli przerażeni. Czym? Bo umrę z głodu, zamkną sklepy i tak dalej. Nie będę do tego wracać. Moi drodzy, a kiedykolwiek zadawaliście sobie pytanie, dlaczego nam zamykają pamięć i moment śmierci? Nigdy nad tym się nie zastanawialiście? To ja wam mogę podpowiedzieć. Jakby my pamiętali, gdzie my wracamy, my chcieliby natychmiast wrócić do domu.
I moment śmierci jest o wiele piękniejszy niż narodziny. Ja nie mówię o cierpieniu w trakcie choroby. Rozróżnijcie te rzeczy. Ja mówię o samym przejściu, kiedy kończy się życie danej osoby i ten moment przejścia, powrót do domu. I właśnie dlatego jeden, jedyny powód nam zamykają pamięć, żeby my nie chcieli natychmiast wrócić do domu. Jeżeli dusza zdecydowała się być tutaj, to po coś, a głównie po to, żeby doświadczyć różnych rzeczy na planecie. Dlaczego śmierć nie istnieje? Tylko dlatego, że to jest przejście w inną substancję. Jesteśmy przede wszystkim duchem, duszą, a później już ciałem. Zostawiamy my tylko ciało, a żyć jako duch będziemy wiecznie. To jest nieskończoność. Przecież wy nie chodzicie w jednej sukience przez całe życie, prawda? Wy zmieniacie ubranie. Dusza też zmienia ubranie. Była i mężczyzną, dusza była i kobietą w różnych formach, na różnych planetach, w różnych cywilizacjach, nawet w różnych galaktykach. Ponieważ to przejście trzeba było nazwać słowem ziemskim, nazwali śmiercią. Ale jeszcze raz powtórzę, śmierć jako taka nie istnieje. Umiera ciało fizyczne. Tylko dlatego, że ciało fizyczne to jest materia, a materia nie jest wieczna, uświadomcie sobie. Wieczny jest tylko duch, tylko energia. Ona jest wieczna. Duch nigdzie nie może zniknąć, nijak. Przypomnijcie sobie, kiedyś wam opowiadałam, już chyba nieraz mówiłam, kiedy uświadomiłam sobie, że nigdy nie przestanę istnieć i nie ma możliwości zniknąć, w ogóle nie ma. Wtedy byłam mocno przerażona. To mnie przeraziło, że nie ma możliwości przestać być. I wtedy uświadomiłam, że nigdy nie umrę jako duch. A ciało? Ciało to jest materia.
Dzisiaj tak, w następnym wcieleniu takie, jeszcze kiedyś będzie inne. Więc, moi drodzy, ci osoby, ci ludzie, którzy boją się śmierci, ja proszę was, wy uświadomcie sobie, że każdy koniec to jest początek czegoś nowego. Więc wy zaczynacie nowe życie jako energię. Idziecie odpoczywać od ciała fizycznego, od wszystkich ziemskich doświadczeń. Mówię o ziemskich dlatego, że akurat <laughs> jesteśmy z wami na planecie Ziemia lub na innych planetach, ale ziemskich dlatego, że jesteśmy ziemianami w tym wcieleniu. I proszę was, rozróżnicie lęk śmierci, czy wy boicie się tego, czego nie ma, co nie istnieje. Zupełnie coś innego, jak już powiedziałam, jeżeli wy boicie się cierpienia przed śmiercią. To są różne rzeczy. Cierpienie w chorobie i odejście, przejście. Nie ma czego się bać. To jest najpiękniejszy moment, który czeka na każdego z nas, bo nikt na ziemi na wiecznie nie zostaje. Z wami była Irina.